Witam serdecznie wszystkich moich widzów i nie tylko moich. Słuchajcie, ja tylko na chwilę chciałabym się z wami podzielić własnymi emocjami, jakie mną targają obecnie po obejrzeniu filmu najnowszego Michała Zerki o jego bohaterce Bożence. Wiecie co? Powiem tak, zryczałam się. Dreszcze na rękach, na plecach. Emocje w środku mam tak wielkie, oczywiście pozytywne z wrażenia. I powiem wam szczerze, ja życzę przede wszystkim tej Bożence i jej partnerowi, mężowi chyba, z tego co zrozumiałam, to jest mąż Edzio. Ja życzę tej rodzinie nowej drogi życia w nowym, pięknym domu, który właściwie się buduje. Wśród przyrody, wśród ptaków, wśród gąsek, kurek, króliczków, te piękne grządki, kwiatki, a przede wszystkim dobro, które płynie z serca Bożenki i tego Edzia. Ja życzyłabym wszystkim, wszystkim ludziom na świecie, żeby chociaż poznali tą kobietę. Może do nich by dotarło, że na świecie nie musi być dużo zła, bo naprawdę niewiele potrzeba, żeby być dobrym człowiekiem i to dobro okazać komuś innemu. Bożenka tylko potrzebowała kawałek miejsca na ziemi dla siebie i dla swojego Edzia. Gdyby nie Michał Zerka. Michale, jeszcze raz, kiedyś już to mówiłam i pokłonię się. Wielki szacun. Panie Pawle, osoba, która pierwsza ruszyła całą inicjatywą pomocy, zbiórki. Szacun, panie Pawle. Wszystkim szacun, którzy wzięli udział w pomocy tej parze. I każdemu podałabym rękę, kto po prostu przyczynił się do uśmiechu na twarzy tej kobiety. Bożenka jest naprawdę bardzo dobrym człowiekiem. Wzruszyły mnie jej słowa, które powiedziała do Michała: chciałabym mieć takiego syna. Sama jestem matką i to mnie najbardziej poruszyło. Aczkolwiek los tej kobiety, pierwsze odcinki smutne, a dzisiaj płaczę z radości, bo Warto pomagać i to jest dowód na to, że warto pomagać. Warto być dobrym człowiekiem, pomagać bezinteresownie, bez podtekstów jakichś, nie wiem, finansowych czy czegokolwiek innego, bo pamiętajcie, karma wraca, dobro wraca. I ja życzę Bożence przede wszystkim Edziowi bardzo dużo zdrowia i żeby na tej swojej ziemi z tymi zwierzątkami, grządkami żyli długo i szczęśliwie. Gdybym tylko mogła osobiście poznać tą kobietę, to bym ją przytuliła, wyściskała i zawiozłabym jej jakiegoś zwierzaczka, może kotka, nie wiem, żeby była szczęśliwa, bo ja widzę, że jej niewiele do szczęścia potrzeba. Tryska radością, nie ma w niej żadnego zmęczenia, jest radość. I ja przede wszystkim życzę jej tej pogody ducha, tej radości na co dzień. A wszystkim tym, którzy pomogli, pomagają i będą w jakikolwiek sposób jeszcze w życiu wspierali Bożenkę, chapeau bas, ukłon ode mnie i życzę wszystkim dobrego. Przepraszam za swoje emocje, ale tego się nie da inaczej określić. Proszę Was, zostawiam w komentarzu link do ostatniego właśnie tego materiału Michała Zerki. Proszę Was wszystkich, obejrzyjcie i zostawcie komentarz i łapkę w górę. I pamiętajmy, pomagajmy bezinteresownie. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Cześć Wam.